Dobra, jaki numer? O, piątka. Coś lepszego niż czekać pięć lat na siedemnastce. Już boję się, jakie ja mam wybory. Weteran, swapper. Random. Nie są jakieś wybitne te role. Jeszcze nie wybrali? Chwilę poczekam. Jeszcze nie wybrali? Myślałem, że już wybrali dawno. Dobra, wybierają już. Co będzie za crewmate? Już się boję. Ja dostanę jakiś syzyfa. Mogę widzieć... O, Jailor. Hmm. Ko kogo za kratki biorą? Wejsia chyba zakułem. Oj. Co? Jak będzie to ciało, to ja zgłoszę. Coś naprawdę. Odwróć mnie ktoś. Odwróć mnie, proszę. Zgłoś to ciało. Szybko. Ciało zgłoś się.
Adamek. Tak?
Tak, tak, dzięk, tak, dziękuję, dziękuję.
Dobra, i Michu zabił w ogóle drugi raz chyba.
E, nie. Mnie, zabi mnie zabił Cusią. Cusio mnie zabił.
No to Michu, to, no to jak ciebie zabił, czekaj chwilę, to jak ciebie zabił Cusio, e, ktoś został, zostajesz wskrzeszony i chyba tam Michu odjebał kolejne ciało generalnie.
Michu
E, nieudane egze jak coś, weźcie go strzelcie.
Michu był na
Jaki egze? No co ty gadasz?
Kurwa,
Niestety Michu, ale zabiłeś, ponieważ na końcu wizji widziałem, jak zabijałeś.
Lowersi plus egze, dobra,
Ale egze, nie, jakby co Michu, Michu ten, Michu jest...
No
Michu był drop.
To może...
Ej, ale Michu na dropie z nami.
Morphling. No ja siedzę na kamerach cały czas. To jest tak, że na kamerze widzę e, Adamka, Bladego i, i Wickpassa. E, I nagle Michu zabija i wraca się w prawą stronę jakby na dropa.
Dobra, ale...
E, słuchaj, on był cały czas na dropie.
Ale, ja, ja, ale posłuchaj, posłuchaj, ja nie jestem...
No,
Czekajcie, nie, prze, nie przekrzykujcie się tak, Jezus, ludzie.
Pierdolę, nie. No mam, mówię wam, co widziałem na kamerze, nie jestem egze, tylko mówię wam, co widziałem na kamerze.
Daj.
No może jest morphing, może jest glitch.
No, no, ale, Cu, ale Cusia może wywalić, bo mnie zabił.
A kto obwiniał Micha niby?
E, Kewson.
No ja, bo widziałem to na kamerze.
E, osoby takie jak Bensiu, Zuki, Lord Maci istnieje, e, mogą
Wszystko napisałem.
Sorry.
potwierdzić Micha, że był cały czas na dropie.
A ty- Czekaj chwilę, a kto...
Ale to czekaj.
A, e, a Bloody, ty gdzie jesteś?
Ja w tym momencie e, jestem dosłownie jakoś naprawił kompsy. Stoję se.
No, dziękuję.
Ej, Zuki, ale cztery osoby, które wymieniłeś, stały na dropie jak coś.
Ale- ale Bloody- Ale Bloody ale Ale Bloody koło ciebie też właśnie...
Ja wiem, ale to co innego, ja coś innego informacji.
Bloody koło ciebie... Czekaj chwilę, bo koło Bladiego typowo chłop zabił ciało i to był Michu, może to był Morphling.
Tak, nade mną.
I dlaczego tego tam jakoś tam, nie wiem...
Dobra, to ja mam takie pytanie.
Ale słuchaj, nie może, tylko na pewno Morphling, no.
No to prawda.
No nie wiem.
Bo czekajcie, bo powiedział, że Michu zrobił dwa kile, a Michu stoi na dropie, to mamy Morphlinga i Glitcha.
No nie, nie, no, on stał z nami. Michu na
Właśnie. No właśnie.
Obu mamy.
Czekaj, to Zuki chyba jest traperem. On powiedział, że jest trap... napisał, on jest traperem. To jest łatwe do wywnioskowania. Teraz tylko go zjailuję i będę... Będę wiedział, kto mi będzie kłamał z rolą. I będę wiedział, kto mi kłamie z rolą. Dziękuję, Zuki, że napisałeś tą. Zuki... Z- Zostańmy przyjaciółmi. <laughs> Jesteś jedynym clearem. Dobra.
Pejci!
Ale szybkie to.
Damn.
Bejcik.
Głośnik!
Chuja głośnik.
Jaki głośnik?
Aha.
No nie ma głośnika, co ty gadasz?
No, no to No to skip.
No dobra, to ja mam pytanie do poprzedniej rundy, bo ty, Adamek, ciebie wskrzesił, to gdzie ty pobiegłeś?
Odechciało mi się.
Czy ciebie nie tepnął jakiś transporter, cię nie tepnął?
Em, Nie, em, nie, ja chciałem pobiec, zgłosić przycisk, ale drzwi były zamknięte i się wróciłem ci... Szukałem jeszcze ciała, żeby go szyb szybko zgłosić.
No dobra, czyli, a może chociaż do poprzedniej rundy, skoro się tyle osób potwierdza, to może jakoś wyklirujemy tego Morphlinga albo Glitcha czy coś.
Teraz tej rundy to nie jestem ja, Lord Maciej.
Ale ja mówię o poprzedniej rundzie.
Zuki.
Ja mówię o poprzedniej rundzie, gdzie zabił podobno Michu.
Kto- kto to jest Bulis? Kto to Bulis?
Ta runda to bait!
Bulis to ja.
Hmm. Bulisa nie było na dropie, nie było Lukio, nie było Atamka, nie było Kewsona, Nebuli.
No tylko, że...
E, i Alana.
Ty, tylko jak ja miałem zabić, jak dosłownie mnie, za, mnie zabił? Jak ja miałem wtedy zabić Morflingiem?
E, równie dobrze może być glitchem i zostać zabity przez Morfa.
Dobra, skipuję, bo to był
Dokładnie, w międzyczasie jak był wskrzeszany, to w tym międzyczasie był w innym miejscu, zmorfował się i zabił.
Klasa.
Dokładnie. Ja tam robię random vote activation.
Mega się klei. Czyli ja.
E, istnieje, było trzeba powiedzieć wcześniej.
Co?
Już zagłosował na kogoś randomowego.
No to albo ja, albo Będziu.
No.
No.
W każdym razie mam prosekutora. Rob zrobię
Bo zwierzak nie żyje.
O nie.
Dokładnie random proce activation.
Jeszcze gorzej.
Jeszcze uważaj, bo trafisz na złego, a jesteś egoistą i przegrasz.
O nie!
Tak jak to to Tumcio, Tumcio, co walnął w nosa, on był zły i wyleciał.
Ja to. Zobaczymy, kto trafi.
Kewson. Klikaj.
Teraz wszyscy randomowo rozłożyli voty. <laughs> I wyleci taki Adamek.
Nie, wylecę ja albo Będziu, to jest pewne.
Czekaj, ale Kepson strzela, dajcie mu spokój, zapisuję
Okej.
Szybkie ciało.
Bardzo szybkie ciało.
Michu, Michu.
Czyli jednak Michu. To już
Czyli jednak ja! Jestem po, jestem po dwa. Kto mnie widział teraz po dwa? Co to było?
E, ja cię widziałem.
No i Zuki mnie widział, no tak, Zuki mnie widział.
Impostor?
Ja pierdolę, weźcie.
Ale nie.
Nie ma jak się uderzenie.
A ja to nie, nie jest bait, bo to już dość szybko ten zgłosił to ciało.
Nie, bo, bo nawala, nawalam reporta, bo jestem
Jaką miał rolę? Jaką miał rolę? Czekaj, powiedz, jaką miał rolę.
Suchy Julian był bomberem.
Wow.
Mówił prawdę. Mówił prawdę.
Julian.
Julian.
Suchy bulion.
Julian.
Jezu, Alan, Boże.
Bulion!
Alan, Boże.
Dobra, e,
Nie wiem, mi to pier pierwsze mi to przyszło na myśl.
Ej, dobra, to mnie rozwaliło. O kurde, dobra, nie no, <laughs> suchy Julian.
Zrobił
Dobra, suchy Alan. Suchy Alan Bomber.
O,
Dobra, mam takie pytanie do wszystkich, gdzie byli.
Oprócz Bladiego, bo wiem.
Dolne deko, górne deko.
Podziękuję.
Górne dek?
E, dobra, najpierw.
No.
A nie, tutaj nie pytam, tutaj nie pytam. E, Kewson, gdzie byłeś?
W Weaponsach.
W Weaponsach, dobra, Bulis.
Ja wyszedłem dopiero co z tego, z deko. Dokładniej dolnego, jestem w adminie.
Dobra, e, Blad... A nie, nie, nie miałem pytać. Nebula?
No, wychodziłem z komsów i kierowałem się w stronę O dwa, czyli jestem pomiędzy weaponsami a wejściem do e, tego. Do O dwa.
Dobra. Adamek, szybko, gdzie jesteś?
A ja... Ja nie... Na, na razie ma, mam mówić, gdzie jest ciało?
Szybko, gdzie jesteś?
Lab.
Aktualnie.
Rakietce.
Lab.
Rakietka, tak? Dobra, Bensiu?
Dolne deko.
E, Luki,
Górne deko.
Luki.
Górne czy dolne?
Górne.
Gdzie jesteś?
Nic ci nie powiem, ty jebana pało.
Luki. Dobra, Zuki?
Dobra, czyli Luki jest zły.
ty nie. Nie no, ja jestem w O dwa z
Zuki.
Luki jest zły.
Michem.
Jak to? On tak mówi.
Dwa.
Jezu, gdybym... Gdybym zaznaczył tego, co zabił, mieliśmy byś, mielibyśmy jednego... Mieliśmy byś glitcha mniej. Bo Julian był zły. Gdybym tylko zrobił to, co powinienem. Dobra, ale ten Morphing Glitch to chyba bardzo wkopać tego Michał. A ja mogę właściwie Lukiego przepytać. Tylko czy mi się opłaca? Dobra, ja wiem, że tylko drugi. To tu jest? Bensiu.
Ja go
Nie wiem, czy wy musicie... I Luki, Luki jest... Ej, posłuchajcie tego. Ej, nie wiem, Luki, nie chce mi się... Szukam ciebie, ale nie mogę ciebie znaleźć. Wiesz czemu? Bo szukam